Magda bawiła się w niedzielę w piaskownicy w centrum Polkowic. Około 16 rodzice zauważyli jej zniknięcie. Po fiasku poszukiwań prowadzonych na własną rękę, a później wraz ze Strażą Miejską, około 22 zawiadomiono policję.
W tej chwili dokonaliśmy szczegółowego sprawdzenia centrum.
Ona była pod opieką mojej teściowej, która jest naprawdę dobrze się nią opiekuje. I to było w ten sposób, że teściowa na nią zajrzała. Ja akurat przyjechałam ze szkoły. Mówi teściowa, no jest, no jest, no to ja nie zaglądałam. Usiadłam chwilę na ławce pod blokiem. Mówię, idę się przywitać z dziećmi, bo wiadomo, mamą jestem, muszę się przywitać z dziećmi, jak przyjeżdżam ze szkoły. Więc poszłam na plac i zobaczyłam tylko moich dwóch synów. Magdaleny nie.
Do rana w poszukiwaniach dziewczynki uczestniczyli niemal wszyscy policjanci z Polkowic. Przerwaną około czwartej akcję wznowiono po 3 godzinach. Polkowiccy taksówkarze i gospodarze domów otrzymali zdjęcia zaginionej.
Jeżeli chodzi o poszukiwania, jestem dobrej myśli i myślę, że uda nam się odzyskać i odnaleźć dziewczynkę.
I rzeczywiście, po południu okazało się, że dziewczynka została odnaleziona, ale w Wałbrzychu. Na wycieczkę do miasta odległego niemal o 150 km od rodzinnego domu mały globtroter pojechał autobusem.